W dzisiejszym filmie wybraliśmy się odebrać samochód marki M G. Zapraszamy do oglądania.
Papiery załatwione, czas na jazdę.
Panie Łukaszu, więc samochód jest wyposażony zgodnie z wymogami. Gaśnica, trójkąt, w razie czego koło. Mam nadzieję, że nie będzie potrzebne. Myślę, że w pana przypadku instruktaż mogę sobie darować, bo autem jeździć pan umie.
Tak, kiedy już jeździłem, to wiem co jak.
Coś nieco potrafię.
Najważniejsze dzisiaj radio cisza. Chyba pierwsza rzecz, którą trzeba wiedzieć. To jest dla pasażera, to dla kierowcy.
Wyciszenie po wciśnięciu. Tak, na miód.
O, też bardzo fajna opcja. Dobra, to ruszamy w trasę. Zobaczymy, czy da się nim zdać egzamin. No to przygotowanie do jazdy. Pamiętajcie, bardzo ważne. Pierwsze jest wysokość, potem odległość. Wstawiamy sobie oparcie. W nowym samochodzie problematyczne, gdzie co jest. Zagłówek. To, to dużo razy poruszam. Kierownica. Do siebie, od siebie. Bardzo ładnie. Teraz ustawiamy lustereczka. Jedno, drugie. Zapinamy pasy. Pamiętajcie, nie może być poskręcany. W ogóle gościa nie słychać. On jest zapalony, czy nie?
Nie wiem.
Nie, chyba nie. Nie reaguje na gaz.
Może musisz sprzęgło trzymać.
Ha!
O.
No, teraz gościa słychać. Myślałem, że to go nie słychać w ogóle. Silnik jeden pięć, sto piętnaście koni. Zobaczymy, co potrafią chińskie koniki. Podobno Europa poszła w ekologię, a Chińczycy w technologię. Zaraz to sprawdzimy.
How dare you!
Pierwsze wrażenia bardzo przyjemne. Samochód ma przejechany ledwo czterysta parę kilometrów. Nie, te czterysta to jest do stacji benzynowej. To jest ta, właśnie wsiadasz do auta i nie wiesz, gdzie co mamy. To jest do sterowania radia.
Może to?
Tu może dotykowy.
Nie, nie klika się.
Fajna jest technologia, jak się ją umie obsługiwać. Może jak się go wyłączy i nam powie. No powiedz samochodziku, ile masz kilometrów. O, przebieg dwadzieścia dwa kilometry. Nieźle. Tu pokazuje przebieg samochodu. No to wiemy, ile ma kilometrów, więc ruszamy.
Przyjemny dźwięk kierunkowskazów.
Myślisz, że to biega z głośników?
Chyba tak, bo to chyba za przyjemne, żeby było z przekaźnika. No nie, albo to mierzę, albo sobie wyłączyłem. Nie widzę, gdzie jest obrot silnika. To na egzamin fajny plus dla egzaminatora. Jak mamy mieć obroty między tysiąc osiemset a dwa tysiące sześćset, wyłączyć obrotomierz. A nie, tu są obroty na dole. Na tej kresce. Przesuwane.
O no.
Ale dziwne. Całkiem przyjemnie nim się jedzie. Silnik jeden pięć, wolno ssący. Cokolwiek by to znaczyło. Ma system start-stop, ale wyłączy się w ten sposób, że nawet nie słyszałem tego. Nawet się zbiera jak na jeden pięć, ma ponad sto koników.
A jak pojeździłeś troszkę dłużej tym Hyundaiem najnowszym, to co stwierdzasz na temat właśnie wyświetlania znaku i komunikatów, ostrzeżeń?
Troszkę za dużo tej całej elektroniki, tak jakoś, może jestem już starej daty, że jakoś wolałem mieć licznik na wskazówkę i, i sam wszystkiego na wszystko czuwać. A tam auto mnie cały czas poucza, że na linię wjechałem, że tam prędkość przekroczona, że znaku nie widziałem. Często te znaki też na przykład źle odczytuję i mnie straszy na przykład, że nie mogę wjechać, bo jadę pod zakaz wjazdu. Podpowiada mi, kiedy biegi zmienić, kiedy zrobić redukcję.
A miałeś w planie jako przez pryzmat tego, że kursanci nim jeżdżą, wyłączyć to?
Można to wyłączyć, ale po pierwszym zgaśnięciu się od razu resetuje i trzeba to od nowa wyłączać. Czy wyłączać, albo wyłączać, jak kto woli. Pierwsze wrażenia bardzo fajne. Kierownica nie jest okrągła. Czuję się, jakbym sterował samolot. Tu jest bardzo ciekawa rzecz. Klimatyzacja sterowana na wyświetlaczu. Wow! Możemy zrobić zimniej, chłodniej, mniej wiatraka, więcej wiatraka. Tutaj gdzie ma wiać.
Ale sterowanie ciekawe, że jest na ekranie.
No, bardzo, bardzo fajnie. Mogę w ogóle wyłączyć klimatyzację? Póki jest nowe i działa fajnie, to super.
A jakie byś przewidywał usterki?
Ciężko powiedzieć, jakbym kupował nowe auto, brałem pod uwagę, żeby się w ogóle nie psuło. Ale prawdopodobnie jakieś usterki, jakieś elektroniczne ewentualnie. Z tego, co posłuchałem jakiejś opinii na ten temat tego silnika, to jest bardzo prosty silnik, więc nie będzie się prawdopodobnie psuł. Z tego, co mówią jeszcze mechanicy, to łatwo będzie do niego gaz założyć i będzie chciał jeździć na gazie, także będzie bardzo oszczędny. Chociaż sam w sobie ten silnik był podobno bardzo oszczędny. Zobaczymy, ile nam spali podczas testów.
Czyli sam silnik w sobie to nie jest jakaś odkrywcza technologia.
Mechanicy mówią, że nie, ja to tylko powtarzam po nich, bo tak jak mówię, średnio się na tym znam. Wiem tylko, jak odpalić i jechać, ale co oznaczają różne jakieś oznaczenia, to no jakoś nie jest moja mocna strona. Wiem, że jeden pięć, że wlewać benzynę, a nie ropę. Nie wiem, czy jak siedzę w nim, to nie jest przyjemniej niż w Hyundaiu. Siedzenia bardzo wygodne. Takie dość przestrzenne to auto mimo swoich małych gabarytów. No i zabawa. Gdzie mamy wsteczny? Dobra, chyba trzeba wcisnąć. Jest.
Uuu, kamera cofania.
Nie jest jakieś może Full H D, ale, ale całkiem źle widać.
Ten film to tylko zapowiedź kolejnych filmów. Przygotujemy jeszcze czynności kontrolno-obsługowe oraz traskę egzaminacyjną pojazdem marki M G. Subskrybuj kanał, by nie przegapić kolejnych filmów. Do zobaczenia!